Witajcie wagi w waszym horoskopie na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zapraszam Was do waszego horoskopu, ale też proszę, żebyście wzięły pod uwagę, że jest to horoskop ogólny. Zabierzcie to, co z wami rezonuje, a zostawcie to, co nie dla was. Jeżeli chcecie bardziej szczegółowego horoskopu, to oczywiście zapraszam na czytania prywatne. No i przechodzimy do waszego horoskopu. Jaki będzie kwiecień dla wag? Tydzień pierwszy, tydzień drugi, tydzień trzeci, tydzień czwarty. Z jaką energią wchodzicie w ten miesiąc, z jaką energią wchodzicie w maj? Praca, miłość, zdrowie i energia ogólna. Energia ogólna to tutaj jest runa Odala. Runa Odala, która mówi o domu, mówi o rodzinie, mówi o wsparciu waszych bliskich. A, i ten miesiąc może wam upływać właśnie w tym nastroju, w tym charakterze. Bo runa Odala zaprasza was do tego, żebyście spojrzeli na waszych bliskich, spojrzeli na siebie, docenili to, co macie. Dla niektórych może to być też dobry czas na kupowanie domu, na jakby kupno-sprzedaż nieruchomości, na otwieranie firmy. Tu też mogą być tego typu, um, no mogą się pojawiać tego typu u was pomysły, projekty. Jest to też e, sprawa dziedziczenia, spadku, e, więc tutaj też dla niektórych z was może być taka informacja. Ale w ogóle będziecie chcieli być w gronie rodzinnym, będziecie chcieli być w gronie waszych przyjaciół. Pamiętajcie, że rodzina to nie tylko ci, których e, łączy więzy krwi, tak? Rodzina to też um, wasi bliscy przyjaciele, osoby, z którymi wam jest po drodze. E, bo czasami są to osoby nam nawet bliższe niż, e, niż nasi najbliżsi krewni. Tak też czasem bywa. Więc otwórzcie się na to i poszerzcie swoją perspektywę, poszerzcie perspektywę patrzenia na, mm, no, na bliskich, którzy was otaczają. Jeżeli mieszkacie za granicą, może to być też informacja, że będziecie myśleli o Polsce, że będziecie chcieli pojechać a do Polski, odwiedzić kraj, odwiedzić rodzinę. Też tak może być. Pierwszy tydzień super. Macie tutaj Dagaz i macie tutaj fajną energię. Energię um, informującą was, że co było złe, to było, a teraz wszystko odmienia się na lepsze. To jest szczęśliwa gwiazda, która was prowadzi. Pozytywna odmiana losu, nowe możliwości, nowe działania.
Ja bym powiedziała, że tu powinniście odpuścić i zawierzyć sobie, zawierzyć swojej intuicji, temu, że macie prowadzenie, że jest dla Was przygotowany większy plan. I że jeżeli do tej pory w jakiejś dziedzinie się tutaj za dobrze nie działo, to w tym tygodniu może się to poodmieniać. Drugi tydzień mamy Naudis i ja sobie ją oczywiście sprawdzę, ale może tymi kartami. O co chodzi z tym Naudis? O co chodzi u Was z Naudis? A, um, trochę to jest tak, że uwaga tutaj na finanse, uwaga na jakieś, a, powiedziałabym, wydatki. Dlatego, że ta Naudis tutaj mi mówi o tym, że jakieś zobowiązania z wcześniej się tutaj pojawiają. Pojawiają się jakieś sprawy niedokończone. I teraz jakby od losu, um, los sprawia, bo to dwie są też runami losu. Dodatkowo jeszcze runa karmy, więc trochę tak jakby los sprawił, że w końcu musicie zmierzyć się z czymś, co odkładaliście od dłuższego czasu. I mam wrażenie, że będzie tutaj chodziło o finanse, bo w tle mam finanse, mam fechu. Więc może być tak, że przyjdą takie zobowiązania, z których trzeba będzie uregulować. Być może jest coś, o czym zapomnieliście, coś, czego nie braliście pod uwagę. Więc też w ten sposób do tego podejdźcie. Trzeci tydzień może mówić o jakimś wyjeździe dalszym albo planach, albo też może mówić o tym, że nie warto niczego przyspieszać. Jeżeli macie ochotę wyjechać, to jest to dobry czas dla Was, natomiast jeśli nie, to odpuśćcie tutaj. To jest czas przepływu. A tu mogą też pojawić się pewnego rodzaju uczucia u Was. Um, jeżeli jesteście samotni, to gdzieś tutaj będziecie wyczekiwać kogoś nowego. Dlatego, że tutaj w miłości widzę jest um, HAGAL. Więc być może e, właśnie tutaj będziecie się otwierać na to, co, e, co może do Was przypłynąć. E, Energia runy mówi: słuchaj intuicji, słuchaj siebie, e, będzie to tydzień dosyć spokojny. Mm, Wszystko ma swój czas, wszystko płynie w swoim tempie, więc runy też zapraszają Was do tego, żebyście niczego nie przyspieszali, żebyście tutaj w niczym się nie spieszyli, żebyście otwarli się na to, co, co nowego może tutaj przyjść. Kolejny tydzień macie runę Kenaz. Kenaz, która mówi: przyjrzyj się wszystkiemu. Jest to runa namiętności, ale bywa też runą zazdrości. Jest to runa kreatywności, pasji, działania. Może także tutaj w tym tygodniu intuicyjnie przyjdzie do Was coś, z czym chcielibyście popracować. Przyjdzie do Was coś, na co chcielibyście się otworzyć, na co powinniście się otworzyć, co może przynieść Wam jakieś korzyści. To też jest informacja o tym, że może tutaj przyjść dodatkowa mm, finansowa pomoc, że może tutaj przyjść praca dodatkowa. Też otwórzcie się na to. A jest to będzie taki tydzień, w którym będziecie też dowiadywali się rzeczy nieoczywistych. Czyli jeśli na przykład, nie wiem, no coś zakładaliście, mieliście jakieś poglądy, to warto się temu szerzej przyjrzeć, oświetlić jakąś sprawę i tak tutaj się będzie działo, że będziecie tacy bystrzy i skupieni na tym i będziecie przyglądać się temu po to, żeby dostrzec więcej, więc też na to się otwórzcie. Natomiast może też mówić o romansie. Jeśli taka wasza wola, korzystajcie. Energia, w którą wchodzicie w ten miesiąc, jest to energia szczęściarzy, ale też losu. Um, bardzo dużo widocznie u was działo się w przestrzeni marca. Mogło być takie nagromadzenie różnych rzeczy, przeszłość, przyszłość, teraźniejszość, wszystko się wymieszała, poplątała, um, zagmatwała. I teraz e, trzeba się temu po prostu na nowo przyjrzeć. Um, macie tutaj prowadzenie, macie wsparcie z góry, to widać. Um, ale ja mam wrażenie, że to też jest połączone ze sobą, że być może coś tutaj, co dotyczy nieruchomości, domu, spadku, mogło gdzieś tutaj dotyczyć was w marcu, albo jakieś informacje do was przychodziły i teraz jakby przekłada się to jeszcze po trochę na ten miesiąc. Natomiast energia, z którą wychodzicie z tego miesiąca, jest to energia związku, równowagi, partnerstwa na wszelkich poziomach. Więc będziecie tutaj otwarci, dlatego mówię, że mi się tutaj jakaś dla samotnych osób albo dla osób, które przepracowują swój związek, pokazuje mi się jakby nowa relacja, czyli albo zakończenie starego, wejście w coś nowego. Powiedziałabym po połowie, jakiś nowy związek, relacja. Um, ale powiedziałabym też, że jeżeli szukacie pracy, to jest to ma, w maju będzie to dobry czas na zmianę pracy, a jeżeli szukacie jakichkolwiek fachowców, to też jakby powiedziałabym, że w maju będzie to dobry czas na remonty, na układanie, na dogadywanie się z kimś, na podpisywanie umów, na kredyty, na tego typu rzeczy, bo macie tutaj runę partnerstwa, równowagi, wspólnego działania, więc ja bym Was zachęcała do, do tego. Jeżeli chodzi tutaj o pracę, to w pracy jesteście ugruntowani, ja nie widzę zmian w pracy. Jeżeli szukacie pracy, to jest tutaj szansa, że ją dostaniecie, bo jeszcze tutaj towarzyszy energia Pertro, czyli tej szansy. W Pertro jest tak, że to są szanse, które się pokazują, ale jeśli wy nie wykorzystacie tych szans, to niestety one przepadają i potem jakby trzeba długo czekać, zanim one pojawią się na nowo. Więc wykorzystajcie te szanse, które do was płyną jeszcze z marca.
Jeżeli chodzi o miłość, może to być zakończenie związku, zamknięcie, domknięcie. Zobaczymy. O czym mówisz, Hagal, w miłości dla wagi? No właśnie, a miało być tak pięknie. To jest coś, co mi się tutaj pokazuje. A miało być tak pięknie. A, i nagle jest tutaj, um, jakbyście zdali sobie sprawę, oczywiście pamiętajcie, że jest to czytanie ogólne, dla niektórych z Was pewnie będzie informacja. Jakbyście się, jakbyście zdali sobie sprawę, z kim jesteście. Jakbyście zdali sobie sprawę, że to już nie wasza bajka. Wiecie, jak to jest. Czasami przy Ehwaz jest tak, że e, ja często mówię, że czasami jest nam dane przejść z kimś dzień, dwa, z innym dziesięć lat, a jeszcze z innym całe życie. Więc jakby mm, no warto też tutaj na to spojrzeć e, w ten sposób. Otwierajcie się na nowe, ponieważ ja uważam, że w maju um, bardzo możliwe, że już będziecie w nowej relacji, jeśli tutaj nie jesteście w relacji. Albo jeżeli ta relacja się zakończy, to tutaj uważam, że coś nowego może się wydarzyć w maju. Natomiast pamiętajcie, że po zakończeniu związku nie jest to takim najlepszym pomysłem rzucać się od razu w nową relację. Jeżeli chodzi o zdrowie, uwaga przede wszystkim na kręgosłup. A tu może Was pobolewać. Uważałabym tutaj właśnie na, na Waszą postawę, na, na dyski tutaj, zwłaszcza kręgosłup lędźwiowy. A zwróćcie na to uwagę, czy, czy tutaj coś nie pobolewa, tak? Wtedy może jakieś właśnie ćwiczenia, jakieś rozciągania, coś takiego. Co Wam będzie przeszkadzać w tym miesiącu? Co, <laughs> kręgosłup, co Wam pomoże? Rada od run. Rada od run, stań mocno na nogach. I zobaczcie, znowu macie odale. Czyli coś ewidentnie z domem, z dziedziczeniem, z rodziną. E, zwróćcie uwagę, czy czasami nie jest to też genetyczne, że na przykład, nie wiem, może macie łamliwe kości, albo macie, um, powiedziałabym, um, no, coś może być na przykład, nie wiem, tendencję do czegoś, tak? Uczulenie na coś, ale coś może być właśnie w rodzinie. Więc zwrócić na to uwagę w dziedzinie zdrowia. To, co Wam będzie przeszkadzać, to to, że będziecie starali się podomykać zbyt wiele spraw i możecie czuć się zmęczeni, możecie czuć się po prostu tacy wyczerpani. Runa Iwas o tym mówi, że my idziemy, domykamy, zam- zamykamy, zakładamy. Jakby budujemy te fundamenty, ale to jest właśnie poprzez domykanie pewnej bazy, domykanie pewnych procesów. I to może być jakimś takim waszym mm, problemem, dlatego że może zbyt wiele wysiłku na to dajecie, albo po prostu robicie to kosztem czegoś. Może kosztem rodziny, może jest to praca, robicie to kosztem właśnie rodziny. Zwróćcie uwagę na większą równowagę w tym, co robicie. To, co Wam będzie pomagało, to wszelkie kobiety. Mama, babcia, ciocia, um, ale też jakby pójście w nowe, otwieranie nowej firmy, gdyby był taki pomysł dla Was, pójście w swoje, pójście w nowe, nowe procesy, macierzyństwo, ale też kobiety będą Wam tutaj um, pomagały, będą tym, co będzie Was po prostu wspierało. Rada od run jest: zadbaj o swoje zdrowie. Natomiast bądź też mocno uziemiony, stań mocno na nogach, patrz realnie w swoją przestrzeń, w swoją rzeczywistość i zacznij spełniać swoje marzenia, zacznij urzeczywistniać to, co do tej pory było tylko w sferze Twoich marzeń. I zobaczmy, jaki anioł dla wagi. Archanioł Rafael. No zobaczcie, zdrowie. Uzdrawia nasze ciało, duszę i serce, więc ewidentnie zwróćcie uwagę na wasze zdrowie, skupcie się na sobie, skupcie się na tym, co, co niesiecie, a jeżeli będziecie szukać jakiejś przyczyny waszej dolegliwości, bardzo możliwe, że znajdziecie ją u waszych przodków, w rodzinie, bo to jest aż po prostu niebywałe, żeby przy tym pokazały się dwie odale. Więc to jest też taka dla was podpowiedź. Trzymajcie się. Pa, pa.